Dodano nową roślinę! Zobaczmy ją. Oczywiście jej nie kupimy, bo to jest za drogie. Ale zobaczmy, jak ona wygląda. Tu jest Ender Strawberry Seed, Prima Seed. I tutaj no stock. Tu się płaci prawie 1000 robuxów, więc nie wchodzi w grę. Ale dodaj jeszcze jedną fajną roślinkę. Corn Seed. Więc polecam do kupowania. Jeśli ktoś może ją kupić za robuxy, to tak. O, chcesz coś? A, znikłeś, okej. I jeszcze jedno. Dzisiaj będę rozdawała moim subskrybentom prezenty albo będę się pytać, czy lajkują moje filmy. Więc bardzo polecam moje lajkować filmy i subskrybować. A jak ktoś chce, to może zaobserwować. Jedna obserwacja, jeśli ktoś mnie obserwuje lub subskrybuje lub lajkuje, to dostanie ode mnie Burning Body, na przykład Giant Pineapple Seed, Ember Lily, coś takiego drugiego, więc polecam mnie subskrybować, obserwować lub lajkować. Więc sprawdzimy to dzisiaj. Wyjdę. Mamy sobie za Robuxy. Dobra. I mogę sobie przełączyć na drugą działkę. O tak, mam drugą działkę. Jeszcze to jest fajne. Możecie mieć tu darmowe pieniążki. Jeszcze jeśli ktoś nie może uzbierać zenów i ma ładny ogród z takimi roślinami, które są warte, to może sobie rozwiązywać questy, aby mieć zwykłego zenpaka. Po prostu paczkę taką. Więc spróbujmy. Show me the quest. The quest. I tutaj RD coś tam. I tutaj jest najgorzej dla Was, bo tutaj Wy możecie mieć tryliony lub biliony lub miliony, więc u mnie tego się nie robi. Zobaczcie, jak zdobywa się też termopety. Trzeba też info kliknąć. Teraz tu, tu. Teraz idziecie sobie do tego. Dajcie show me pet. Macie no stock, no stock, no stock. I kliknijcie na najlepsze jajko, które chcecie. I to na tyle w tym filmie. I chciałabym, abyście subskrybowali. Następny będę oczywiście zapowiadać, kiedy będzie, że...
Tak dyskutujesz po
Nie wiem. Nie wiem.